Okej. Jeżeli zarabiacie, robicie sto milionów, przez to, że kombinujecie z tym V A T-em zamiast dwudziestu trzech procent na przykład osiem procent, to wam zostaje kilkanaście, kilkadziesiąt, no kilkanaście milionów dodatkowo, nie? Wyobraźcie sobie, że zaoszczędziliście na tym, że robicie to przez e-booki, a nie normalnie, to piętnaście procent, piętnaście milionów zaoszczędzacie. To co za problem jest wydać dwa miliony na y, domy wtedy, jak w ten sposób sobie y, ogarniecie, że wam zostaje więcej pieniędzy i z tych piętnastu trzynaście sobie zostawiacie, a dwa dajecie na przykład, że o, domy dla powodzian, a ludzie wow, niewinny. To już sąd ustali, nie? Czy winny, czy niewinny. Bo wiecie, jeżeli, jeżeli teraz ja y, dostałbym cały V A T, który zapłaciłem, to ja nie widzę kurwa problemu, żeby nawet dziewięćdziesiąt procent oddać dla potrzebujących, nie? I, a dziesięć procent dla mnie. I tak będę zadowolony wtedy. <clears throat> Jakaś nad... no, no o to jest oskarżony, o te jakieś tam akcje z podatkami. Radca prawny. Poczekajcie, muszę tu zmienić. Hup. Radca prawny Mateusz Mickiewicz o sytuacji Buddy i jego reakcji na trzymiesięczny areszt w rozmowie z przeglądem sportowym Onet. Jeżeli już nawet prokuratura widziała potrzebę do tego, żeby stosować środki zapobiegawcze, to mogła zrobić je o charakterze wolnościowym, na przykład poręczenie, zakaz opuszczania kraju, dozór policyjny. Nie trzeba było sięgać po tak daleko idące instrumentarium prawne, jakim jest tymczasowe aresztowanie. Instrumentarium prawne, fajne, podoba mi się to słowo. Reakcja Buddy. Na pewno dla każdej osoby decyzja o zastosowaniu tymczasowego aresztowania jest czymś szokującym, traumatycznym. Natomiast pan Kamil przyjął to ze spokojem. Myślę, że ten spokój wynika z jego spokoju duszy, również biorąc pod uwagę to, że niczego złego nie zrobił i wszystko starał się realizować zgodnie z literą prawa oraz tego, że nie jest żadnym przestępcą i takich czynów nie chciał popełnić. Więc będzie walczył i ta wiara w sprawiedliwość i jej wymierzenie docelowe w znaczeniu wykazania niesłuszności oskarżenia daje mu moc do tego, żeby się wybronić. Okej. No zobaczymy, zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Natomiast wiecie, no Budda kombinował. Jak mógł, kombinował, żeby tutaj gdzieś tam zaoszczędzić, tutaj, czyli samo to, że te wiecie, yy, samochody nie były rejestrowane w Polsce. Yy, żeby zaoszczędzić właśnie na tych akcyzach i tak dalej. Czyli to wszystko, no, sprowadza się do jednego.
Że oszukał na ponad dwieście milionów złotych V A T? Nie, nie jest możliwe, żeby aż na tyle. Bo sam lo-, z loterii to Budda zarobił ponad sto milionów z tych dwóch. Mm, więc V A T-u to tam nie było aż tyle, nie? Wojciech, witamy wśród wilków. Au, zaraz będą pompeczki, zaraz będą pompeczki. Mm, mm, mm. W ciągu siedmiu dni złożymy zażalenie na zastosowanie aresztu. Liczymy na obiektywną ocenę materiału dowodowego przez sąd drugiej instancji. No właśnie, jeszcze jest możliwość, że wypuszczą yy, Buddę.
Wiemy coraz więcej o aferze, jaka rozpętała się wokół Kamila L. pseudonim.
Bo yy, montażysta Konopa wrzucił jakąś storkę. Yy, nie wiem, czy ją znajdę. C D X Budda. Wiem, że mi to gdzieś mignęło, ale czekajcie, Budda, może Konop. Nie wiem, ja nie umiem szukać na Twitterze. Montażysta mówił, że jak nagrywali z Buddą, to że miał takie odczucia, że Budda był bucem i że uważał, że loterię to on wymyślił i że to on tylko mógłby robić. Nie? I ja pamiętam, e, raz jechałem z Boxdelem, to jeszcze tam było w poprzednie wakacje chyba, nie te co były, tylko jeszcze w poprzednie. E, wiem, że już tak było cieplej. I zadzwonił Budda, a jak dzwonił y, y, ktoś, kto ufał Boxdelowi, czyli na przykład Budda, to y, Boxdel puszczał na głośno mówiący przy mnie. Więc y, tam słyszałem, że Budda był mega wkur- wkurwiony, że jakiś jego kolega, z którym wcześniej robił loterię, ale się pokłócili, będzie robił teraz loterię sam. Być może chodziło o tego M G P. E, ale coś tam było widać, że Budda jest mega wkurwiony, nie? I, i, i też właśnie wywnioskowałem, że Budda ma mega ból tyłka, jeżeli inni youtuberzy robią loterię, bo Budda sobie ubzdurał, że to on wymyślił i on tylko może robić na tym hajs.
Tak w paru zdaniach, kim jest Budda, bo zdaję sobie sprawę, że w naszej bańce informacyjnej ta osoba może być nieznana.